Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Krasnobród, jestem zaszczycony, że mogę stanąć przed Wami jako kandydat na burmistrza. Nazywam się Łukasz Gielmuda, mam trzydzieści siedem lat i pochodzę z rodziny, która od wielu pokoleń mieszka w Krasnobrodzie. Jestem przedsiębiorcą. Od szesnastu lat prowadzę działalność gospodarczą, która przyczyniła się do wzrostu lokalnej gospodarki i tworzenia miejsc pracy. Pragnę podzielić się z Wami ważnymi sprawami, które dotyczą naszego miasta i gminy Krasnobród. Po pierwsze, chciałbym poruszyć kwestię zalewu. To miejsce, które powinno być perłą Krasnobrodu, cierpi z powodu zanieczyszczenia i zaniedbania. Musimy działać natychmiast i sprawić, aby był on atrakcyjny i bezpieczny dla wszystkich. Chciałbym podkreślić także potrzebę większego zaangażowania w rozwój turystyki. Krasnobród to miasto o wyjątkowym uroku i bogatej historii. Jednakże mimo tych wielkich atutów nie możemy wykorzystać w pełni swojego potencjału. Brakuje nam odpowiednich inwestycji i promocji, które przyciągnęłyby turystów i przyczyniłyby się do rozwoju naszej gminy. Pragnę także skoncentrować się na rozwoju dzieci i młodzieży. Planuję podjąć konkretne działania w celu poprawy jakości pracy i nauki w szkole poprzez dostosowanie jej do nowoczesnych standardów edukacyjnych. Zadbam o rozbudowę sali gimnastycznej i siłowni. Przyniesie to wiele korzyści dla uczniów, jak i dla mieszkańców, wspierając zdrowie, aktywność fizyczną oraz integrację. Jako wasz burmistrz będę zawsze pamiętał o potrzebach i aspiracjach mieszkańców wsi. Moim celem jest stworzenie lepszego, bardziej dynamicznego życia na wsiach poprzez wsparcie lokalnych przedsiębiorców i promowanie aktywności społecznej. Szczególnie ważnym problemem jest rozwój infrastruktury wiejskiej, gdzie w wielu miejscach brak jest chodników, kanalizacji i sieci wodociągowej. Zobowiązuję się do słuchania Waszych potrzeb i podejmowaniu działań, które będą służyły dobru wszystkim. Jako burmistrz obiecuję, że będę podejmował konkretne działania w celu rozwiązania bieżących problemów. Będę dążył do współpracy z lokalnymi instytucjami, ekspertami i społecznością. Będę również zabiegał o odpowiednie fundusze i wsparcie, aby zrealizować wszystkie cele. Wierzę w potencjał i siłę naszej społeczności. Razem możemy uczynić miasto i gminę Krasnobród lepszym miejscem do życia, pracy i wypoczynku. Dziękuję za Wasze wsparcie i zaufanie.